Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, witam Was serdecznie w tym świętym miejscu, gdzie dziś zgromadziliśmy się, aby oddać cześć świętemu Michałowi Archaniołowi, potężnemu obrońcy nieba i ziemi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiejsze spotkanie jest szczególnym czasem modlitwy, refleksji i błogosławieństwa dla Was i Waszych rodzin. Święty Michał Archanioł, który stoi na czele zastępów anielskich, jest naszym orędownikiem w walce z siłami ciemności. Jego imię oznacza któż jak Bóg, a jego moc pochodzi od samego Stwórcy. Dziś zwracamy się do Niego z ufnością, prosząc o ochronę, pokój i błogosławieństwo dla naszych domów. W Ewangelii według święta Jana czytamy: Bóg jest miłością, a kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg w nim 1 J 4 i 16 setnych. Ta miłość jest fundamentem naszych rodzin, a święty Michał Archanioł jest tym, który strzeże tej miłości przed wszelkimi zakusami zła. W dzisiejszym świecie, pełnym niepokoju i niepewności, bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy Jego opieki. Dlatego dziś, z wiarą w sercach, zwracamy się do Niego z modlitwą: Święty Michale Archaniele, broń nas w walce, przeciwko niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź nam obroną. Pamiętajmy, drodzy wierni, że nasze rodziny są darem od Boga. To w nich uczymy się miłości, przebaczenia i wiary. To w nich doświadczamy obecności Boga na co dzień. Jednak nie możemy zapominać, że są one również celem ataków złego ducha, który pragnie zniszczyć to, co Bóg zbudował. Dlatego tak ważne jest, abyśmy otaczali je modlitwą i błogosławieństwem. Święty Michał Archanioł jest naszym sprzymierzeńcem w tej duchowej walce. On, który pokonał szatana i strącił go z nieba, jest gotowy stanąć u boku każdej rodziny, która zwróci się do niego z ufnością. W Księdze Apokalipsy święta Jan opisuje wielką walkę w niebie i nastąpiła walka na niebie, Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem, AP 12 i 7. Ta walka trwa do dziś, ale my, jako dzieci Boże, nie jesteśmy bezbronni. Mamy świętego Michała, który prowadzi nas do zwycięstwa. Dlatego dziś, w tym miejscu, wznosimy nasze serca do Boga, prosząc, aby święty Michał otoczył nasze rodziny swoją opieką. Niech jego miecz duchowy odstrasza wszelkie zło, a jego tarcza ochrania nasze domy przed niebezpieczeństwami. Panie, Ty jesteś moją ucieczką i twierdzą, moim Bogiem, któremu ufam, PS 91 i 2. Te słowa psalmisty przypominają nam, że Bóg jest naszą największą obroną. On nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. A święty Michał Archanioł, jako wierny sługa Boga, jest narzędziem Jego miłosierdzia i mocy. Dlatego dziś, w tej modlitwie, oddajemy nasze rodziny pod Jego opiekę. Niech każdy dom stanie się miejscem, gdzie panuje pokój, miłość i wiara. Niech święty Michał strzeże naszych dzieci, małżonków, rodziców i wszystkich, którzy są nam drodzy.
W Ewangelii według święta Mateusza Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, MT 11 i 28 setnych. Te słowa są dla nas pocieszeniem, zwłaszcza w trudnych chwilach. Czasami życie stawia przed nami wyzwania, które wydają się ponad nasze siły. Wtedy właśnie powinniśmy zwrócić się do świętego Michała, aby prowadził nas do źródła pokoju, którym jest Chrystus. On, który zwyciężył zło, pomoże nam przezwyciężyć nasze lęki i niepokoje. Drodzy bracia i siostry, modlitwa jest naszą bronią w walce duchowej. Święty Michał Archanioł uczy nas, że z Bogiem możemy pokonać każde zło. Dlatego dziś, w tym miejscu, wznosimy nasze modlitwy do nieba, prosząc o Jego wstawiennictwo. Niech nasze rodziny będą miejscem, gdzie panuje Boża obecność. Niech święty Michał strzeże naszych domów przed wszelkimi zagrożeniami, zarówno fizycznymi, jak i duchowymi. Niech Jego moc otacza nas każdego dnia, prowadząc nas do świętości. Błogosławieni, którzy słuchają Słowa Bożego i strzegą Go, Ełk 11 i 28 setnych. Te słowa Jezusa przypominają nam, jak ważne jest, abyśmy żyli zgodnie z Bożymi przykazaniami. Nasze rodziny są powołane do tego, aby być świadkami wiary w świecie. Aby to było możliwe, potrzebujemy łaski Bożej i opieki świętego Michała. On, który jest wiernym sługą Boga, pomoże nam zachować czystość serca i wierność Ewangelii. Dlatego dziś, w tej modlitwie, prosimy Go, aby prowadził nasze rodziny drogą świętości. W liście do Efezjan święta Paweł pisze: przyobleczcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli oprzeć się zasadzkom diabła, EF 6 i 11 setnych. Ta zbroja to wiara, modlitwa i zaufanie Bogu. Święty Michał Archanioł jest tym, który pomaga nam ją przywdziać. On, który zwyciężył szatana, uczy nas, jak walczyć ze złem. Dlatego dziś, w tym miejscu, wznosimy nasze serca do Boga, prosząc, aby święty Michał otoczył nasze rodziny swoją opieką. Niech jego miecz duchowy odstrasza wszelkie zło, a jego tarcza ochrania nasze domy przed niebezpieczeństwami. Panie, Ty jesteś moją ucieczką i twierdzą, moim Bogiem, któremu ufam, PS 91 i 2. Te słowa psalmisty przypominają nam, że Bóg jest naszą największą obroną. On nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. A święty Michał Archanioł, jako wierny sługa Boga, jest narzędziem Jego miłosierdzia i mocy. Dlatego dziś, w tej modlitwie, oddajemy nasze rodziny pod Jego opiekę. Niech każdy dom stanie się miejscem, gdzie panuje pokój, miłość i wiara. Niech święty Michał strzeże naszych dzieci, małżonków, rodziców i wszystkich, którzy są nam drodzy.
W Ewangelii według święta Mateusza Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, MT 11 i 28 setnych. Te słowa są dla nas pocieszeniem, zwłaszcza w trudnych chwilach. Czasami życie stawia przed nami wyzwania, które wydają się ponad nasze siły. Wtedy właśnie powinniśmy zwrócić się do świętego Michała, aby prowadził nas do źródła pokoju, którym jest Chrystus. On, który zwyciężył zło, pomoże nam przezwyciężyć nasze lęki i niepokoje. Drodzy bracia i siostry, modlitwa jest naszą bronią w walce duchowej. Święty Michał Archanioł uczy nas, że z Bogiem możemy pokonać każde zło. Dlatego dziś, w tym miejscu, wznosimy nasze modlitwy do nieba, prosząc o Jego wstawiennictwo. Niech nasze rodziny będą miejscem, gdzie panuje Boża obecność. Niech święty Michał strzeże naszych domów przed wszelkimi zagrożeniami, zarówno fizycznymi, jak i duchowymi. Niech Jego moc otacza nas każdego dnia, prowadząc nas do świętości. Błogosławieni, którzy słuchają Słowa Bożego i strzegą Go, Ełk 11 i 28 setnych. Te słowa Jezusa przypominają nam, jak ważne jest, abyśmy żyli zgodnie z Bożymi przykazaniami. Nasze rodziny są powołane do tego, aby być świadkami wiary w świecie. Aby to było możliwe, potrzebujemy łaski Bożej i opieki świętego Michała. On, który jest wiernym sługą Boga, pomoże nam zachować czystość serca i wierność Ewangelii. Dlatego dziś, w tej modlitwie, prosimy Go, aby prowadził nasze rodziny drogą świętości. W liście do Efezjan święta Paweł pisze: przyobleczcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli oprzeć się zasadzkom diabła, EF 6 i 11 setnych. Ta zbroja to wiara, modlitwa i zaufanie Bogu. Święty Michał Archanioł jest tym, który pomaga nam ją przywdziać. On, który zwyciężył szatana, uczy nas, jak walczyć ze złem. Dlatego dziś, w tym miejscu, wznosimy nasze serca do Boga, prosząc, aby święty Michał otoczył nasze rodziny swoją opieką. Niech jego miecz duchowy odstrasza wszelkie zło, a jego tarcza ochrania nasze domy przed niebezpieczeństwami. Panie, Ty jesteś moją ucieczką i twierdzą, moim Bogiem, któremu ufam, PS 91 i 2. Te słowa psalmisty przypominają nam, że Bóg jest naszą największą obroną. On nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. A święty Michał Archanioł, jako wierny sługa Boga, jest narzędziem Jego miłosierdzia i mocy. Dlatego dziś, w tej modlitwie, oddajemy nasze rodziny pod Jego opiekę. Niech każdy dom stanie się miejscem, gdzie panuje pokój, miłość i wiara. Niech święty Michał strzeże naszych dzieci, małżonków, rodziców i wszystkich, którzy są nam drodzy.
W Ewangelii według święta Mateusza Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, MT 11 i 28 setnych. Te słowa są dla nas pocieszeniem, zwłaszcza w trudnych chwilach. Czasami życie stawia przed nami wyzwania, które wydają się ponad nasze siły. Wtedy właśnie powinniśmy zwrócić się do świętego Michała, aby prowadził nas do źródła pokoju, którym jest Chrystus. On, który zwyciężył zło, pomoże nam przezwyciężyć nasze lęki i niepokoje. Drodzy bracia i siostry, modlitwa jest naszą bronią w walce duchowej. Święty Michał Archanioł uczy nas, że z Bogiem możemy pokonać każde zło. Dlatego dziś, w tym miejscu, wznosimy nasze modlitwy do nieba, prosząc o Jego wstawiennictwo. Niech nasze rodziny będą miejscem, gdzie panuje Boża obecność. Niech święty Michał strzeże naszych domów przed wszelkimi zagrożeniami, zarówno fizycznymi, jak i duchowymi. Niech Jego moc otacza nas każdego dnia, prowadząc nas do świętości. Błogosławieni, którzy słuchają Słowa Bożego i strzegą Go, Łk 11 i 28 setnych. Te słowa Jezusa przypominają nam, jak ważne jest, abyśmy żyli zgodnie z Bożymi przykazaniami. Nasze rodziny są powołane do tego, aby być świadkami wiary w świecie. Aby to było możliwe, potrzebujemy łaski Bożej i opieki świętego Michała. On, który jest wiernym sługą Boga, pomoże nam zachować czystość serca i wierność Ewangelii. Dlatego dziś, w tej modlitwie, prosimy Go, aby prowadził nasze rodziny drogą świętości. W liście do Efezjan święta Paweł pisze: przyobleczcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli oprzeć się zasadzkom diabła, EF 6 i 11 setnych. Ta zbroja to wiara, modlitwa i zaufanie Bogu. Święty Michał Archanioł jest tym, który pomaga nam ją przywdziać. On, który zwyciężył szatana, uczy nas, jak walczyć ze złem. Dlatego dziś, w tym miejscu, wznosimy nasze serca do Boga, prosząc, aby święty Michał otoczył nasze rodziny swoją opieką. Niech jego miecz duchowy odstrasza wszelkie zło, a jego tarcza ochrania nasze domy przed niebezpieczeństwami. Panie, Ty jesteś moją ucieczką i twierdzą, moim Bogiem, któremu ufam, PS 91 i 2. Te słowa samysty przypominają nam, że Bóg jest naszą największą obroną. On nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. A święty Michał Archanioł, jako wierny sługa Boga, jest narzędziem Jego miłosierdzia i mocy. Dlatego dziś, w tej modlitwie, oddajemy nasze rodziny pod Jego opiekę. Niech każdy dom stanie się miejscem, gdzie panuje pokój, miłość i wiara. Niech święty Michał strzeże naszych dzieci, małżonków, rodziców i wszystkich, którzy są nam drodzy.
W Ewangelii według święta Mateusza Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, MT 11 i 28 setnych. Te słowa są dla nas pocieszeniem, zwłaszcza w trudnych chwilach. Czasami życie stawia przed nami wyzwania, które wydają się ponad nasze siły. Wtedy właśnie powinniśmy zwrócić się do świętego Michała, aby prowadził nas do źródła pokoju, którym jest Chrystus. On, który zwyciężył zło, pomoże nam przezwyciężyć nasze lęki i niepokoje. Drodzy bracia i siostry, modlitwa jest naszą bronią w walce duchowej. Święty Michał Archanioł uczy nas, że z Bogiem możemy pokonać każde zło. Dlatego dziś, w tym miejscu, wznosimy nasze modlitwy do nieba, prosząc o Jego wstawiennictwo. Niech nasze rodziny będą miejscem, gdzie panuje Boża obecność. Niech święty Michał strzeże naszych domów przed wszelkimi zagrożeniami, zarówno fizycznymi, jak i duchowymi. Niech Jego moc otacza nas każdego dnia, prowadząc nas do świętości. Drodzy bracia i siostry, zbliżamy się do końca naszego dzisiejszego spotkania, ale zanim się pożegnamy, chciałbym was zachęcić do tego, abyście w swoich domach kontynuowali tę modlitwę do świętego Michała Archanioła. Niech Jego opieka towarzyszy wam każdego dnia, a Jego moc prowadzi wasze rodziny ku świętości. Pamiętajcie, że modlitwa jest naszym najpotężniejszym narzędziem w walce duchowej, a święty Michał jest zawsze gotowy, aby stanąć u naszego boku. Jeśli te słowa były dla was błogosławieństwem, jeśli poczuliście, że ta modlitwa dotknęła waszych serc, proszę, zostawcie like pod tym filmem. To prosty gest, który pomoże nam dotrzeć do większej liczby osób, które również potrzebują duchowego wsparcia. Subskrybujcie również nasz kanał Świątynia Światła, aby nie przegapić kolejnych modlitw, rozważań i świadectw, które przygotowujemy z myślą o was. Każde wasze wsparcie jest dla nas cenne i motywuje nas do dalszej pracy. Jeśli macie jakieś intencje, którymi chcielibyście się podzielić, lub jeśli ta modlitwa była dla was szczególnie ważna, zostawcie komentarz pod tym filmem. Wasze świadectwa mogą stać się inspiracją dla innych, a my chętnie modlimy się za każdego z was. Pamiętajcie, że razem tworzymy wspólnotę wiary, która wspiera się nawzajem w drodze do Boga. Niech święty Michał Archanioł otacza was swoją opieką, niech błogosławi wasze rodziny i prowadzi was ku wiecznemu pokoju. Dziękuję wam za to, że byliście dziś z nami. Niech Bóg wam błogosławi, a Jego miłość towarzyszy wam każdego dnia. Do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale Świątynia Światła. Pokój z wami. Amen.